No elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek moich widzów. Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło ogłosić, że moim dzisiejszym gościem jest gość specjalny,
Mister Polska.
mister Polska, Dominik, specjalny gość z zagranicy.
No, z Holandii.
Moi drodzy, niestety z, z powodu koronki nie moglibyśmy tego nagrać obok siebie. Ty, Dominik, pamiętam, też miałeś do Polski chyba przyjechać w pewnym momencie, tak mieliśmy nagrywać. Nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, miałem, miałem przyjechać, ale wszystko się trochę tak e, pozmieniało e, z tą koroną i musimy to nagrać z Holandii teraz.
Mhm. Musimy nagrać zdalnie, mamy nadzieję, że wszystko się uda, więc jeżeli, <laughs> nawet jeżeli będzie coś jakościowo źle albo coś tam się wywali, no trudno, trudno, takie, tak, takie, takie żyćko.
No.
Dominiku, będziemy dzisiaj oceniać piosenki ludzi, którzy podsyłali mi D M na Instagramie. Ogólny feeling, jak czujesz, co sądzisz, to co, lecimy?
Zanim pójdę spać, to zawsze smakuje budyń. Jeśli ty go nie lubisz, to trzeba cię namówić. Zawsze go gotuję, nie mam czasu dla nauki. Czekolada i wanilia, tym pełny mój umysł.
Ej, bardzo przyjemne, mimo tego, że tekst mega błahy.
Nie, nie, nie.
Yy, czy zrozumiałeś w sensie, wiesz, o co chodzi w tym utworze?
No, ja bardzo lubię budyń. Brzmi trochę, jakby był jakiś tam kawałek do jakiejś reklamy czy coś.
Tak, tak, to prawda. Jest taki trend w sumie, spotkałem się z nim nieraz, że ludzie e, bardzo często nawijają o czymś totalnie, e, o jakimś produkcie. Właśnie i na przykład z tego co pamiętam, kiedyś widziałem track, track o żelkach, widziałem też track o mentosach, e, o jakichś gumach, jeszcze teraz jest kolej...
Zna, ja znam, znam taki kawałek o, o, o jagodziankach.
O jak... <laughs> Tak, totalnie.
<laughs>
To też jak reklama trochę brzmi tak jak jakiejś cukierni, nie?
Wiesz, e, dla, dla mnie jest to obojętnie, wiesz, e, czy e, jaki temat ma piosenki, czy coś. A jak po prostu coś jest oryginalne i fajne, to mi nie przeszkadza, czy to jest o cukierkach, czy...
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Właśnie to chciałem powiedzieć, to chciałem powiedzieć i czuję dokładnie tak samo. Nawet jeżeli ziomeczki sobie nawijają o tym, że bardzo lubią budyń, niech go lubią. To tutaj bardziej sensem jest to, jak to brzmi.
No, nie... <laughs> Tak, no dla, dla mnie jest najważniejsze, jak to brzmi i za duże z- wrażenie na mnie nie zrobiło to, co słyszałem. Tem, wiesz, myślę, że ten temat jest bardzo oryginalny, budyń.
Mhm.
Może następna piosenka o zapiekance.
<laughs> Tak, dokładnie. Ale posłuchajmy jeszcze może tego budyniu, może coś tam jeszcze wejdzie, może do coś tam przyjdzie jeszcze do tego.
Chciałem tylko budyń, nie chciałem nic więcej. Wstaję rano, żeby zasmakować całe szczęście. Garnek mleko, budyń, gotuje się niebo w gębie. Chciałem tak niewiele, biorę kolejną saszetkę. Budyń rozpływa się w ustach, w mych myślach krąży jak w snach. Zawsze napięte od
Pauza, pauza, pauza.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Budy, budyń rozpuszcza się w, w ustach. No nie. No, no nie wiem, nie wiem, czy tego chcę słuchać.
Ale właśnie ja miałem taką przekminę kiedyś.
Ale, ale słuchaj, czy, czy wiesz, ja nie jestem tam anti-gay czy coś bla bla bla, ale ja wiesz, te, e, trochę to dziwnie to brzmi, jak słyszę takie coś.
Mhm, mhm, mhm. Dwuznacznie bardzo. Właśnie chciałem powiedzieć, że jak pamiętam jak...
Czy te, ta piosenka jest jakimś metaforem czy coś, czy to jest...
Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem. Z Junior X toczka budyń. Chłopaki napisali, że zrobione w godzinkę dla poprawy humoru.
A, okej, no to...
Nie wiem, nie wiem, może to jest po prostu dla beczulki, a może mają jakiś głębszy, głębszy sens i może to jest jakaś przekmina, może chłopaki inaczej rozumieją budyń niż my.
No to...
Trudno. E, nie drążmy tego, <laughs> idźmy dalej. Kolejny utwór to Brain, Hot szesnaście Challenge dwa. Ja widziałem, że ty masz też za sobą Dominik Hot szesnaście swoje.
Tak, też, te, też nagrałem.
Muszę przyznać, że bardzo dobry ruch ze strony twojej, to, że zrobiłeś tego mema, tego mema in Poland we don't say <laughs> coś tam.
No, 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 no.
Poczekaj, aż kurwa cię zwróci z roboty.
<laughs>
<laughs> Piękne, piękne, poszanowałem strasznie.
Dzięki.
Ale ludzie, ludzie nadal mi podsyłają swoje Hot szesnaście Challenge, bo to, ten trend nadal trwa, co dziwne.
Tak? Jeszcze cały czas?
E, tak, to jest cały czas, to już tak daleko doszło, że ludzie cały czas to nagrywają i cały czas to podsyłają. Tutaj mamy Braina, który podesłał swoje Hot szesnaście, przekonajmy się, co Brain ma nam do powiedzenia.
Ej, robię tą szesnastkę bez skojarzeń, ty mi celu nie zabronisz realizować marzeń. Sklejam te teksty jak Dawid psalmy, nawika rozpierdoli ci łeb jak wibrator analny.
Co jest? Co to za teksty? Ale ej, ta jakość mikrofonu, ta jakość mikrofonu na tym bicie spo-, po-, spowodowała we mnie taką nostalgię głębszą, w sensie tak brzmi, tak, tak, tak bardzo oldschoolowo przez to, że mają słaby mikrofon i jeszcze ten beat dziewięćdziesiąt, posłuchajmy dalej.
No. Takie, no właśnie, no jakby takie oldschoolowe takie. No.
Wożę się sportowo, nie chodzę w krawacie, moje ziomki mają tutaj Uzi na klacie. Dostałem nominację od Jana. Ta misja właśnie jest realizowana.
Kurde, sylabowo chyba, nie? W sensie troszkę tek-, tekst nie całkiem, nie całkiem, nie klei się to aż tak dobrze.
No, nie całkiem.
Tym bardziej, że chyba dziewięćdziesiątki były robione tak typowo już pod, pod to, żeby te sylaby się zgadzały bardzo mocno, nie?
Każdy tak się stara pokazać, że jest najlepszym, e, prawdziwym raperem świata i bla, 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 takie coś. Wiesz, mnie to zawsze już męczy, jak patrzę na takie rzeczy.
To prawda. Chodzi ci o tą bragę i o, to, o te prze-, przechwałki takie.
No, że każdy, wiesz, dlatego ja, ja też nagrałem ten Hot szesnaście Challenge, ale tak postanowiłem go zrobić tak po swojemu, nie?
Tak? W ten sposób.
I trochę, wiesz, humoru pododać do tego, a wiesz, widzę, widzę, że bardzo dużo ludzi tak za bardzo się starają.
Muszę ci powiedzieć jeszcze a propos tego. Ja też dostałem nominację do Hot szesnaście. Jak nagrałem swoją Hot szesnaście, to podszedłem do tematu bardzo beczkowo i nagrałem piosenkę o paprykarzu.
No.
I ludzie mi napisali, ludzie mi napisali, że, że kurwa, co to za tekst?
Ten nie, no, no i ten, no, no właśnie.
Dlaczego ty nawijasz takie rzeczy? Nie skumali totalnie, że to jest dla beki. Ja tam nawinąłem, że kocham smak masła z chlebem i ten...
No. No, no właśnie o to, o, o to mi chodzi, że, że wiesz, ja nie lubię, jak, jak coś jest za poważne i takie, wiesz, Za dużo popisowania, że mówmy, chcesz za bardzo pokazać, że jesteś raperem, czy tam najlepszy raper na świecie, czy coś, to, to dla mnie już jest out od razu.
Mhm. Ja myślę, że to widać nawet u, u siebie w twojej twórczości i, i to jest fajne. Uważam, że jest to spoko, że, że, że tak do tego podchodzisz i że jest to bardziej taka chęć zajawki, mam wrażenie? Chęć zabawy z muzyką?
Właśnie, tak, właśnie, o to chodzi, no.
O nie.
Moje życie kręci się jak winylowa płyta. Ona nawet nie wie, o co pyta. W internecie piszą gówno, potem ty to łykasz. Wkurwa mnie to życie, chociaż to rutyna.
Kumam, o co chodzi w tym zabiegu, ale mam wrażenie, że trochę...
On jest podobny do tego, czekaj, jak to się nazywa? Czekaj, znajdę to zaraz. Pamiętaj, masz takie serki, takie długie i że możesz je tak rozciągać.
Serki?
No, czekaj.
<laughs> Ale chłopek jest do serka podobny, tak?
Eee... Ci... <laughs> Czekaj, czekaj, ci...
<laughs> O, <laughs> dobra, kumam, o co chodzi, że w taki sposób.
Ale powiem ci, powiem ci, powiem ci, że stylówka jest okej. Stylówka jest okej.
Stylówka jest okej, a jak muzycznie, w sensie...
Muzycznie, wiesz, e, trochę agresywnie, ale fałszował i wiesz, ja nie, ja bardzo lubię autotune i nie przeszkadza mi, nawet nie przeszkadza mi, jak jest za dużo autotune'u, czy wiesz, bardzo dużo.
Ja też. Ja Retune Speed zawsze na zero ustawiam, jeżeli coś, coś mam robić.
No, ale u niego trochę, nie wiem, tak jakby ruchał trochę ten autotune. Za mocno trochę tak.
Yy, po prostu mi się wydaje, <laughs> mówiąc, <laughs> mówiąc twoim językiem ruchał autotune, ja może wytłumaczę, chodzi o to, że po prostu wypadał z tonacji totalnie, pewnie śpiewał to w innej tonacji i został ustawiony autotune po prostu.
E? No. <laughs> Serek za ostro wjecha, serek za ostro wjechał w ten autotune.
<laughs> Ale podoba... Serek za ostro wjechał, e, <laughs> ale fajne włoski. Sprawdźmy może, co dalej on ma do powiedzenia, jeszcze posłuchajmy go.
Słyszę gdzieś tam jeszcze młody Daniel. Jestem chudy, chociaż was to wszystkich pozjadałem. Apetyt jak sumo, dociskam to w p***ę jak turbo. Strzelam jak Rambo, kur... to lecą na siano. Kupię sobie studio, a nie studia. Teksty tak głębokie, tak jak studia.
Nie wiem, czy takie głębokie.
No.
Tak szczerze, nawija w sensie to, to co wszyscy praktycznie.
<laughs> On postarał się, żeby być oryginalny w stylówce i w swoim...
W stylówce wyglądowej.
Tak, i a, wiesz, a myślę, że wiesz, to nie jest takie aż źle, czy wiesz, całkiem do dupy, ale po prostu po, myślę, że wiesz, e, osoby tak jak on po, potrzebują dużo czasu i dużo, dużo na, nagrywania piosenek i klipów, no, żeby w pewnym momencie, żeby coś się z tego urosło, nie?
Nie jest, nie jest. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Żeby zaliczyć progres.
Suko, mam już biznesplan, ej. Wyjebie suki, dla których ważny jest hajs, ej. Rari pod domem, nie zatrzymam się i tak, ej. Gdy gasną światła, robię muzę cały czas. Suko, mam już biznesplan, ej.
Ej, zajebisty zabieg z tym przedłużeniem końcówki tego, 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 tej sekwencji.
No, no, fajna, bardzo fajna melodia.
Ja już to gdzieś słyszałem, ten traczek, chyba na jakimś live'ie mi ktoś podesłał.
Ja znowu robię hit, tego nie słyszy nikt. Ty ciągle bierzesz pilsy, ja wolę się dobrze żyć. Amerykański styl, zarobię parę cyfr. Wsiądę w nowe Ferrari, ty ciągle nie wierzysz mi.
Taka moda dziś, robię te ruchy, ty nic.
O, i fajnie, że zmienia, że zmienia, że co chwilę jest coś innego, nie?
Tak, no, no.
Nie, że nie jest monotonnie.
No właśnie, no.
Stoję samemu, nie widzę pieniędzy, bo idę samemu na trip. Gonię ten styl, gonię, bo nie mamy nic. Gramy razem na Nintendo, twoją s*** biorę w ciemno.
Trochę off-pitch.
Wiesz, e, fajnie używa swój głos, tak i wiesz, tak, e, taki głos, który nie zapomniesz.
Robię
Tak, on bardzo fajnie eksperymentuje, w sensie z tym głosem.
No, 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 no.
Ma trochę pewność w tym głosie, słychać, że wie, że ma.
I wiesz, i też tak, no bo to jest przez to, że on robi to trochę, nie wiem, jak to po polsku się mówi, ale no, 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 nonchalant.
No, no możesz powiedzieć po angielsku.
Pokazuje, że, że to nie kosztuje mu za dużo energii. Rozumiesz, o co chodzi? Że, że to tak po prostu tak na luzie to robi, nie?
Okej. Tak, tak. I to jest fajne i to jest wyczuwalne.
No i wtedy tak, jak go słuchasz, dostajesz tako, takie poczucie, że bardzo łatwo mu to idzie.
Super. To jest bardzo fajne odczucie i to jest bardzo fajny feedback. Trzymam kciuki, Pedris, yy, bardzo fajny traczek.
Kiedyś nie lubiłem siebie, ziomek, już okej, już nie słyszę tych ocen. Czas na flex, ego teraz jak pojeb mam. Kiedyś nie, kiedyś nie, kiedyś nie. Kiedyś nie lubiłem siebie, ziomek, już okej.
Ej, ale dziwnie postawiony akcent, nie?
No, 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 no. Nie no, tak nienaturalnie, ale przez to fajnie, no.
Fajnie. Fajnie, no. W sensie generalnie tak nikt tak, nikt tak nie robi, nie? W sensie nikt tak nie nawija, a, a to, to jest takie przełamanie konwencji, fajne, w sensie ciekawe.
Włączam tryb night mode.
Nie słyszę?
Nie, nie będę się gonił za tą prawdą.
Tak, no.
Jak chcesz mi coś powiedzieć, to nie bardzo, bo nie mam czasu gadać, liczę bankroll.
Bardzo dobry, do, dużo czasu wsadzone w miks. Muzyka brzmi taka trochę, wiesz, mały kawałek słuchaliśmy to dopiero, ale że za bardzo się starali na tym, że tam nie jest takie.
Czujesz, że za dużo miksu też może mieć y, negatywny wpływ?
It sounds just like it's too forced, like uh, it needs to be like more, uh...
Okej. Łatwiejsze, y, w sensie prostsze, mniej szczegółowe.
no wiesz, tak, no właśnie. Mhm.
Czuję tą samotność, celujesz we mnie nie w bok, bok. Przeszkadza mi twoje logo, na plecach noży mam sto, sto, yeah, yeah. Czemu mówisz do mnie siema, jak chciałeś mi kropnąć? Nigdy kurwa chyba już nie zaufam emocjom. Podam mi
Ojoj.
Nie, to mi się nie podoba. Tak.
Za, za bardzo wypada z bitu. Za szybko.
Wiesz, e, ja, ja, ja chcę dobrze to wytłumaczyć, bo wiesz, e, e, tak to też dziwnie będzie brzmiało, jak po prostu powiem, że mi się nie podoba, a nie będę mógł wytłumaczyć dlaczego.
Mhm.
Słuchaj, tu chodzi o to, no tu chodzi właśnie o to, że wiesz, chłopaki się postarali, żeby to dobrze brzmiało i tam słychać, że, że ludzie, którzy pracowali nad tym, się znają na rzeczach, nie?
Go ahead, proszę. W sensie,
Dla mnie to jest trochę za mało oryginalne, takie, nie wiem, takie mam oczy...
że kolejny track taki sam, o to ci chodzi, tak?
Taki sam i wiesz, e, może te po, poprzed, poprzednie piosenki, które e, słuchaliśmy, nie mieli taki miks, taki e, jak ten, ale tam było więcej oryginalności, więcej takie, tak jak przed chwilą mówiłem, to słowo nonchalant, wiesz, że po prostu robią tak, jak robią i przez to to tak fajnie brzmi, nie?
Mhm.
A przy tym mam takie uczucie, że to jest za dużo słuchał kogoś innego, wiesz, innych, żeby brzmiało jak coś.
I inspiruje się bardzo mocno.
Tak, za, za mocno, no. Ja trochę inaczej na to patrzę, nie? Bo ja się urodziłem w Toruniu i jak miałem trzy latka, to wyjechałem do Holandii, więc całe życie moje prawie mówiłem po holendersku, nie?
Mhm.
Wiesz, mama mnie, mama mnie nauczyła mówić po polsku, więc potrafię mówić po polsku, ale wiesz, moim takim e, pierwszym językiem jest holenderski.
Jasne.
Strasznie mi się podoba polski język, e, żeby rapować i śpiewać w polskim języku. E, bo polski język jest taki e, więcej...
To miłe.
E, holenderski język jest bardzo twardy. I z, I z polskim językiem jest prawie tak jak mówmy z Portugalii czy, czy jakieś tam Hispa- z Hiszpanii.
Jest, to prawda.
Więcej taki luźny, wiesz, że można tak zajebiście szybko polecieć i fajne melodie zrobić i w ogóle polskie, polskie słowo mają takie fajne e, brzmienie.
Mhm. Plus, ja chyba myślę, że w ogóle jest tak, że jeżeli masz jakiś swój ojczysty język i nawijasz potem w drugim języku, to bardziej zwracasz uwagę na melodyjność słów, niżeli na znaczenie tych słów.
Tak, właśnie, właśnie, no, no, no. Często jak nagrywam po polsku, to po prostu, wiesz, siedzę i, wiesz, ja siedzę z Ablem, D J Zapiekanka, mój ziomek, który wszystko produsował, on nie umie po polsku, ale on po prostu siedzi obok mnie i, wiesz, jak słyszy co, on nie rozumie, o co chodzi, ale on doskonale wie, kiedy flow jest fajny, czy fajnie brzmi i on zawsze jest taki za, całkiem w szoku, nie, że ej, mówi zawsze do mnie, ej, ten polski język, wiesz, zero rozumiem z tego, bo to jest bardzo trudny język, żeby go zrozumieć, e, ale zajebiście brzmi.
Mhm. Mhm. Tak, to też słyszałem. No. To, to prawda, ale uważam, że chyba je, polska scena nie, nie, nie rozejdzie się aż tak mocno na zagranicę, żeby ludzie go słuchali tak, wiesz.
Nie, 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 jest trudno.
No, nie, trudno jest bardzo. Co ciekawe, rosyjski bardzo mocno idzie. Szedł ostatnio, kilka lat temu i teraz też mocno idzie rosyjski.
No, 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 no.
Jest bardzo dużo reprezentantów z Rosji, e, chociażby, nie wiem, Little Big, kojarzysz?
No właśnie, tak, no, no. Ale to więcej jest chyba, wiesz, to, to chyba więcej jest ten styl, nie?
Oni też bardzo...
Styl tej, tych piosenek.
Ten, oni mają też bardzo charakterystyczny styl, to też jest prawda.
I klip, i te klipy ich, więc no, no.
Klipy mają zaskakujące mega, to prawda. Bardzo fajni są. Dziękuję ci bardzo, Dominiku, za to, że przyszedłeś dzisiaj. Jest mi niezmiernie miło, że wystąpiłeś w tym odcinku.
No, dzie-
Mimo przeciwności losu, mimo tego, że e, gdzieś tam po kolei nam się e, nie udawało spotkać, było ta korona i tak dalej, ale finalnie dopięliśmy wszystko do końca.
no.
Jestem ci bardzo wdzięczny.
No dzięki.
Dziękuję za obecność. E, moi drodzy, jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. W opisie będzie link do kanału Dominika i do jego Instagrama. I co? To by było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Hej!